Hej wszystkim, z tej strony Kacper, witajcie w nowym odcinku.
Diamentowe.
W dzisiejszym odcinku jesteśmy w naszym ulubionym świecie, czyli prawdziwe życie.
Las Tralaleritas.
Dziś będziemy robić eksperyment.
Lastralitas?
No, to też jest do crafta potrzebne jakiegoś.
Ej, dobra, to ja chyba dropnę wezmę.
Wlewamy najpierw niebieskiego.
Dobra, to ja dostałem jakiegoś Ink Carlo. Nie chcę Ink Carlo, jakiś lamus, kurde.
Teraz nie będzie.
Jezu, patrzcie. Tutaj idą Lastralitas.
Tyle.
Lastralitas Bubblegum, nie wierzę. Dobra.
Teraz
Biorę Lastralitas, bo może one faktycznie do jakiegoś, wiecie, połączenia nam się tutaj przydadzą. A my lubimy ciastki robić i może zrobimy niedługo crafta Brainrota, który będzie miał jeden miliard.
pomarańcza brzoskwinia.
Co wy na to, widzowie? Czy chcielibyście, żebyśmy zrobili taki crafting, spróbowali przynajmniej Brainrota, który mieć jeden miliard
Poczekajcie.
Ej, ale wiecie co?
taki tralelelo? Co?
Ciekawi mnie, jak bardzo długo jeszcze będzie ten crafting dostępny, no bo pewnie też zniknie za jakiś czas, nie?
Ubrałbyś się.
No jasno, wiesz, trzydzieści minut w sumie... Ej, czekaj, to pokazuję.
Ale nie, tylko nie...
Tylko tam nie narozlewaj.
Co się stało?
Uderzyło mnie, ty!
Wszystkie efekty się odpaliły. Maszlana, wszystkie efekty.
Spoko, spoko, dam radę, widzę, widzę, widzę.
Wszystkie efekty się odpaliły, czy mi się wydaje?
Nie wszystkie, nie wszystkie.
Ej, dobra, ej, tam jest jakiś dziwny admin!
Dostałem, ale bombę dostałem, ty!
What the
To będziemy musiał na
Co tu się dzieje?
hell?
godzinę i kwiatki pozamykać.
Jaki straszny admin.
Dobrze, dobrze.
Uważaj. I dobra, proszę, niech tak leci teraz, teraz. O!
Wow! Ej, stary, dostałem, ty!
Nas obu odbiło.
No tak odkupisz, odkupisz.
Ej, Sami dał nam spiny, Sami dał nam spiny, patrzcie, można teraz spinować i można tutaj dostać Yin Yang Slap.
Hejo. A Piotrek się nie załatwi?
To jest jakaś nowa rączka, która cię uderza chyba. I jestem bardzo...
Siema.
Siema.
Mocne, to jest mega mocne.
Serio? Dobra, to ja to muszę dropnąć.
Chodziła gdzieś.
Ja, sorry, ale to muszę dropnąć. Po prostu kupuję sobie od razu więcej spinów.
A ile, ile masz spinów?
Eee, co? Mo mogę kupić trzy, ale chciałem kupić więcej.
Dobra.
Chciałem kupić pięćdziesiąt spinów, nie wiem.
Ja mam zasmarkana jak cholera.
I daj sobie szybki obrót, żeby to ci szybko wracało. A dostałem znowu z
Biorę szybki obrót.
Pisałam do
pioruna, no.
Trzy spiny.
niej, że nie przyjadę, bo worają.
Kolejne trzy spiny. I słuchajcie, musimy zdobyć ten nowego slaba, bo on podobno jest jakiś mocny, pisał admin tej gry, że
Robota mnie wykańcza.
Mhm.
podobno e, cię
Tam Magic Lamp.
Robię ci pićku.
teleportuje i rozwala ludzi.
Magic Lamp jest.
Robisz mi picie?
Co jest?
No.
Magic Lamp, on tak napisał.
Dziękuję ci bardzo.
Magic Lamp?
Z wojanku.
To nie wiem, czy mam się bać.
Nie widziałem czegoś takiego jak Magic Lamp Maślana, co to jest?
Nie bój się.
On, on tak napisał, no!
Idę po dodatkową rzecz.
Dobra, to pewnie trolujesz, dobra. No nie, nic nie wypada niestety.
Nie.
O, dobra, jeszcze.
Y, sąsiada.
Ej, czekaj, ostatni.
Dostałem bomba!
Przepraszam.
Odkupisz to tak?
O nie, nie, nie kupię.
Proszę.
No ja odkupię, ja odkupię.
Zostaw, zostaw, zostaw.
Nie, nie, ja.
Nie, bo ja sobie Ale co chcesz?
Nie trafiłem tego, ale słuchajcie, mamy ostatnią chwilę na to, aby zdobyć sekret e, Yin Yang Spaghetti Toalety, więc musimy to wykorzystać i kupić ostatnie.
O tak. No to poczekaj, ej!
Właśnie, kupuj, kupuj!
Kupuję ostatnie, zostało dziesięć sekund.
Dacie ci złoto?
Szybko, szybko, szybko.
Wyspałeś się?
siedem, pięć, kupiłem jeszcze dwa sekrety, dobra.
Dziadeczki? Nie wyspałeś
Tak, śpi,
Na górę,
się?
śpi.
zaraz się skończy Yin Yang.
Nie.
I skończyło się, patrzcie, już są zwykłe sekrety, a nam zostały dwa Lucky Bloki Yin Yang.
Obiodam je papierosy.
Czy uda nam się z nich odpalić? Niesamowitą niesamowitość.
Oby był kibelek!
Dobra, próbujemy, uwaga. Boom! Po, proszę, proszę, spaghetti toaletti.
Proszę, proszę!
Nie, Tortugini Dragon Frutini. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz.
Ile można tych tortugini?
To dla ciebie.
I co będzie tutaj, co będzie tutaj, co będzie tutaj, co będzie tu, tu, tu.
O, dziękuję bardzo.
Nie wytrzymam.
Tortugini.
Powiem wam tak, te Tortugini to ja, ja je sprzedaję po prostu.
Nic elektronik.
Sorry, no w sensie
Pycha.
One nas prześladują.
kosztowało to dwa i pół tysiąca robuxów, a ja to po prostu tak o zużyłem.
Pycha. Czyli doświadczenie najpierw na babci.
Pięć koła robuxów poszło tak.
No, serio.
A jak tam nasza La Cucaracha już ma
Teraz ciocia.
Dziewięć milionów ma,
O,
dziewięć milionów, no proszę
to samo jest.
Zobaczymy,
jeszcze.
Ale fajna jest, mi się bardzo podoba ta e, nowa mutacja, dużo
co tata zrobi.
o,
lepsza
The O G
bardzo
niż Galaxy.
Brainrots are
dobre.
No ja
planning to add
Trzymaj
no.
everything.
szklankę mocno.
Nowe O G Brainroty będą!
Dobra, ja wiem, jaki będzie, ja nie powiem.
Ja wiem też, Smurfcat będzie.
No i no ja chciałem to powiedzieć.
Hahaha, wiedziałem, że to powiesz, Smurfcat.
No, no bo Smerfka to był podobno pierwszy taki brainrot w ogóle, który został stworzony.
No tak, ja pamiętam. One more sla-, snap, tak, admin chce zrobić ostatniego snapa, żeby tutaj efekty wszystkie nabyły naszego La Cucaracha.
Tak.
Więc come on, robimy to, admino. O, idzie admin, idzie admin!
Dzień dobry, panie Sami, poprosimy wszystkie efekty.
Pano, panie adminie, wszystkie efekty.
Dobry taki, taki kostka
Dam ci w zamian wojanka do białego ranka, tak?
Robiłem?
I wojanka.
Sami aktywuje efekty i jak, e, lagi momentalnie.
Pa widzowie!
Jak on wali te efekty, to są takie lagi.
Ej, a zmień tą piniatę.